Witam Państwa bardzo serdecznie. Wojciech Niemiec, menadżer produktów biologicznych. Ja dzisiaj w swojej prezentacji chciałbym przedstawić dostępne biologiczne rozwiązania dedykowane do ochrony borówki wysokiej. Oczywiście tych rozwiązań biologicznych w naszej firmie przybywa, jest ich coraz więcej, jest to odpowiedź na zmieniające się realia dotyczące ochrony, na coraz no, mniejszą jednak ilość chemicznych substancji czynnych dopuszczonych do ochrony. No i nie inaczej jest w przypadku borówki wysokiej. My tutaj również wdrażamy rozwiązania biologiczne dedykowane do ochrony tego gatunku. Słowem wstępu, dlaczego warto włączać te rozwiązania biologiczne nie tylko do, te rozwiązania są dedykowane nie tylko do rolnictwa ekologicznego, te preparaty biologiczne również można włączyć do ochrony konwencjonalnej. Oczywiście okres karencji, prewencji, brak pozostałości, wymagania sieci handlowych. No tutaj to są takie oczywiste zalety dotyczące stosowania tych rozwiązań biologicznych. Natomiast chciałbym tutaj również zwrócić uwagę na zastosowanie tych preparatów czy rozwiązań biologicznych właśnie w kontekście ekoschematów, bo aby zrealizować tutaj ekoschematy, tak naprawdę konieczne jest włączenie tych biologicznych rozwiązań. I tutaj oczywiście dotyczy to integrowanej produkcji roślin, czy też biologicznej uprawy roślin, tych, tych dwóch ekoschematów. Chciałbym na początku tutaj powiedzieć o nowej rejestracji naszego biofungicydu BioControl T trzydzieści cztery. W sezon, w tym roku ten biofungicyd uzyskał nową etykietę rejestracyjną, obejmującą właśnie rozszerzenie rejestracji w zwalczaniu zgnilizny korzeni powodowanej przez lęgniowca Phytophthora. Ten lęgniowiec potrafi wyrządzić naprawdę duże szkody w uprawie borów, borówki. Oczywiście mowa tutaj o uszkodzeniach systemu korzeniowego, a tym samym o gorszej jakości samych roślin i placowym takim wypadaniu całych roślin. Poza tym ten biofungicyd dotychczas miał rejestrację i nadal ma w zwalczaniu takich patogenów jak Fusarium i Pythium.
Co więcej o tym, o tym preparacie mamy tutaj szeroką etykietę rejestracyjną obejmującą ponad sto różnych gatunków upraw, długość działania nawet do dwunastu tygodni. No i obecnie w uprawie borówki jest to jeden z niewielu zarejestrowanych biofungicydów do ochrony przed właśnie chorobami odglebowymi. Poza zwalczaniem też chorób, tutaj takie dodatkowe działanie zawarta w produkcie BioControl T trzydzieści cztery trichoderma wykazuje też takie działanie biostymulujące, zwiększa zasięg systemu korzeniowego, jest ułatwione pobieranie wody i składników pokarmowych, więc też rośliny są lepiej odżywione, lepiej zaopatrzone w wodę, składniki pokarmowe, dzięki czemu też lepiej rosną, a więc taki dodatkowy efekt biostymulujący. Oczywiście możliwość zastosowania tego biofungicydu jest przez cały sezon wegetacyjny, nie mamy tutaj okresu karencji, prewencji, no i bardzo wszechstronne możliwości zastosowania zarówno poprzez oprysk, fertygację, czy też moczenie sadzonek, o czym właśnie teraz powiem. Możemy zastosować BioControl T trzydzieści cztery poprzez moczenie sadzonek w roztworze środka, poprzez opryskiwanie podłoża w doniczkach lub tackach rozsadnikowych, ale myślę, że tutaj dla Państwa, jako dla plantatorów, takim najpopularniejszą metodą zastosowania tego biofungicydu będzie poprzez system nawadniania w trakcie tutaj całego sezonu wegetacyjnego. Dawka tego preparatu poprzez system nawadniający to pół kilograma na hektar, odstęp pomiędzy zabiegami trzydzieści dni i możemy wykonać maksymalnie dwanaście zabiegów w jednym sezonie wegetacyjnym. Chciałbym tu zwrócić jeszcze Państwa uwagę, że w przypadku chorób odglebowych najlepsze efekty uzyskujemy, gdy zastosujemy ten biofungicyd zapobiegawczo, zanim jeszcze te choroby odglebowe, te patogeny zdążą skolonizować system korzeniowy, zanim jeszcze dostaną się do roślin. A więc jeśli mamy problem z chorobami odglebowymi, no to działajmy już jak najwcześniej, na początku sezonu wegetacyjnego, też i przed posadzeniem roślin. Wtedy te efekty działania trichodermy są zdecydowanie najlepsze. Ta trichoderma ma czas, żeby skolonizować system korzeniowy i nie dopuścić patogeny do strefy korzeniowej roślin. O czym jeszcze należy pamiętać, stosując BioControl T trzydzieści cztery? Każdy preparat mikrobiologiczny ma tutaj swoje pewne wymagania dotyczące stosowania. Nie inaczej jest z biofungicydem BioControl T trzydzieści cztery. O tym, że powinniśmy stosować zapobiegawczo, już wspomniałem. Zwróćmy również uwagę na temperaturę. Tutaj mówimy o temperaturze gleby. Najlepsze efekty uzysku-, uzyskujemy w temperaturze gleby dwanaście do dwudziestu pięciu stopni Celsjusza. W tych temperaturach trichoderma najefektywniej wzrasta. E, I wykazuje taką najlepszą aktywność przez około sześć do ośmiu tygodni po zabiegu. Ważny też jest odczyn gleby i tutaj najlepsze efekty uzyskuje się przy delikatnie kwaśnym odczynie gleby. Więc tutaj, tak jak borówka preferuje ten kwaśny odczyn gleby, to tu pH w przedziale cztery do sześciu jest jak najbardziej optymalne dla rozwoju tego pożytecznego grzyba. Trichoderma też kolonizuje każde podłoże, od torfowego o niskiej aktywności mikrobiologicznej do kompostowego o wysokiej aktywności mikrobiologicznej. Jest też tutaj kluczowy aspekt dotyczący zapewnienia odpowiedniej wilgotności gleby. No, trichoderma, tak jak każdy żywy organizm, no tutaj w przypadku trichodermy grzyb, do życia potrzebuje wody. I tutaj ważne, aby zarówno przed zabiegiem, jak i po utrzymać optymalną wilgotność. Tutaj ta wilgotność podłoża powinna wynosić około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent, aby po prostu ten grzyb mógł wzrastać i rozwijać się, zapewniając tym samym skuteczną ochronę naszych roślin. Dobrze też wstępnie wymieszać zawartość preparatu w wodzie, aby te zarodniki grzyba mogły się aktywować. Jeśli chodzi o filtry, to jedynie filtry piaskowe powinny być zdjęte przed aplikacją tego biofungicydu. Pozostałe filtry nie wymaga-, nie wymagają zdjęcia przed zabiegiem, natomiast po zabiegu dobrze takie filtry umyć. W kontekście tutaj integrowanej produkcji chciałbym zwrócić Państwa uwagę, że jednym z takich obligatoryjnych wymogów jest właśnie włączenie do programu ochrony przed chorobami zarejestrowanych preparatów mikrobiologicznych. I tutaj metodyka integrowanej produkcji borówki właśnie wskazuje na zastosowanie preparatu zawierającego komórki grzyba Trichoderma asperellum właśnie do ograniczania patogenów odglebowych. A więc stosując BioControl T trzydzieści cztery jednocześnie spełnimy ten obligatoryjny wymóg dotyczący integrowanej produkcji borówki. Kolejny produkt, który chciałbym omówić, jest to NextPro, a więc związki silikonowe. Jest to preparat przeznaczony do zwalczania szkodników. NextPro wykazuje działanie interwencyjne, a więc działamy po zaobserwowaniu szkodników, czy też pierwszych objawów żerowania. Mówimy tutaj o mechanicznym mechanizmie działania i unieruchomieniu szkodników poprzez stworzenie takiej polimerowej sieci, a więc mamy też takie natychmiastowe działanie. Ze względu na charakter działania NextPro nie powoduje selekcji form odpornych, a więc idealnie sprawdzi się w takich strategiach antyodpornościowych. E, oczywiście nie mamy tutaj też pozostałości w owocach i okresu karencji.
No i takie działanie dwukierunkowe, bo z jednej strony związki silikonowe rozmywają taki wełnisty lub miodowy nalot szkodników, a z drugiej strony ten główne działanie tego, tego produktu to właśnie to unieruchomienie na powierzchni roślin szkodników. Jest to produkt bezpieczny dla pszczół i innych owadów zapylających. Oczywiście nie stosujmy też preparatów w czasie lotu tych pożytecznych owadów. Jeśli chodzi o zastosowanie tutaj stricte w ochronie borówki, to NextPro możemy zalecić w zwalczaniu takich szkodników jak misecznik śliwowiec, mszyca. No tutaj na borówce bardzo często występuje mszyca brzoskwiniowa, czy też w zwalczaniu przędziorków. Jeśli chodzi o termin stosowania, w programie ochrony znajdą Państwo informację, że tak naprawdę NextPro można stosować w ciągu całego sezonu wegetacyjnego. No, my zalecamy stosowanie tego produktu przed kwitnieniem. Tutaj działamy na mszyce, przędziorki czy miseczniki. Natomiast później, po kwitnieniu, w fazie wzrostu owoców, możemy zastosować NextPro, natomiast zalecalibyśmy wtedy stosowanie niższego stężenia zero przecinek jeden procent i wybierzmy jeszcze warunki z niższą temperaturą, z niższą operacją słoneczną, dni pochmurne, bo tutaj w okresie wysokich temperatur, w czasie intensywnego promieniowania słonecznego mogą wystąpić objawy fitotoksyczności. Natomiast te zabiegi wiosenne, jak najbardziej to stężenie zero przecinek dwa procent w ograniczaniu takich szkodników jak miseczniki, mszyce, przędziorki, będzie tutaj ten produkt naprawdę skutecznie zwalczał te szkodniki. No i pamiętajmy jeszcze raz, że działamy tutaj interwencyjnie, wtedy, kiedy pojawią się te szkodniki. No i pamiętajmy, że też działamy na konkretne pokolenie szkodnika, które się pojawia. Nowy nalot mszycy, czy też nowe pojawienie się przędziorka, które nie będzie już pokryte związkami silikonowymi, no wymaga powtórzenia tego zabiegu. A więc działamy interwencyjnie na konkretne pokolenie, a później w trakcie sezonu oczywiście obserwujemy, czy nie pojawiają nam się kolejne kolonie szkodników. No i te kolejne kolonie będą wymagały kolejnego zabiegu. O czym jeszcze należy pamiętać? No oczywiście wykonujemy zabieg w warunkach umożliwiających szybkie wyschnięcie preparatu z powierzchni roślin, a więc najlepiej rano lub wieczorem. Nie stosujemy preparatu w czasie kwitnienia. No oczywiście tutaj mamy fizyczny mechanizm, więc istotne jest bardzo dobre pokrycie roślin cieczą roboczą. Działamy interwencyjnie, no i nie stosujemy z adiuwantami. No i też nie przesadźmy, bo zbyt intensywne pokrycie roślin cieczą roboczą a więc już spływanie cieczy roboczej z powierzchni roślin, może też już skutkować fitotoksycznością. No i znowu chciałbym tutaj wrócić do integrowanej produkcji, bo włączając NextPro do ochrony też spełnimy jeden z obligatoryjnych wymogów, a mianowicie zwalczanie takich szkodników jak przędziorków, mszyc czy właśnie miseczników przy wykorzystaniu preparatów o działaniu mechanicznym bądź fizycznym, a więc jak najbardziej tutaj możemy w integrowanej produkcji zalecić właśnie stosowanie związków silikonowych właśnie w postaci naszego produktu NextPro. Chciałbym jeszcze też powiedzieć o zwalczaniu, ograniczaniu chorób, takich jak antraknoza i szara pleśń. W sezonie dwa tysiące dwudziestego czwartego wprowadziliśmy nowy produkt Pantoea Care. Jest to produkt, który w swoim składzie zawiera bakterie z rodzaju Pantoea, wyizolowane przez naukowców z Instytutu Ogrodnictwa w Skierniewicach, akurat z liści truskawki. No i tutaj w badaniach, jakie przeprowadził Instytut Ogrodnictwa, wykazano, że bakterie te ograniczają choroby zarówno w uprawach sadowniczych, jak i warzywniczych. No ja tutaj skupię się stricte już na wykorzystaniu tego produktu w kontekście ochrony borówki. Zawarte w produkcie Pantoea Care bakterie wykazują takie działa-, działanie jak antybioza, a więc tutaj szczepy bakterii są zdolne do syntezy metabolitów o działaniu antybiotycznym i produkują enzymy zdolne do rozkładu ścian komórkowych. Poza tym mechanizm działania konkurencja, a więc zajmowanie przestrzeni, na której mogłyby rozwijać się patogeny chorobotwórcze. Taki dodatkowy efekt korzystny to również biostymulacja, a więc lepsze, korzystny wpływ na wzrost i rozwój roślin oraz w badaniach wykazano też, że te bakterie zwiększają trwałość pozbiorczą zarówno owoców, jak i warzyw. No i tutaj w badaniach wykazano, że bakterie te w przypadku borówki sprawdzają się w ograniczaniu antraknozy borówki amerykańskiej czy też szarej pleśni. Jeśli chodzi o wyniki badań, no to mamy tutaj wyniki badań z dwóch lat.
Pro, tutaj bakterie zawarte w, w produkcie Pantoea Care były badane w programie z fungicydami. No i chciałbym tu pań-, zwrócić Państwa uwagę, że bakterie te zostały zastosowane w tych końcowych zabiegach bezpośrednio przed zbiorami, a więc program fungicydowy polegał na zastosowaniu zabiegów z wykorzystaniem konwencjonalnych środków na początku sezonu wegetacyjnego, natomiast później, kiedy zależy nam już na okresie karencji, prewencji, na ograniczaniu pozostałości, zostały włączone właśnie tutaj do zwalczania antraknozy i szarej pleśni bakterie z rodzaju Pantoea. No i ta skuteczność w ograniczaniu czy szarej pleśni, czy antraknozy, no jak na produkt biologiczny, okazała się naprawdę całkiem wysoka. Natomiast no, jak ten produkt właśnie zastosować? Jednorazowa dawka to pół kilograma na hektar. Odstęp pomiędzy zabiegami powinien wynosić minimum siedem dni. Ilość wody od trzystu do ośmiuset litrów. No i um, oczywiście w zależności od presji choroby od dwóch do sześciu zabiegów. No i my tutaj, podobnie jak w badaniach, e, jakie przeprowadził zespół naukowców z Instytutu Ogrodnictwa, właśnie zalecamy włączenie tego produktu Pantoea Care do ochrony konwencjonalnej e, w już fazie e, po kwitnieniu, w fazie rozwoju owoców, do samego zbioru owoców, czy też pomiędzy zbiorami owoców, jeśli wystąpią tutaj objawy chorobowe, takie jak antraknoza, czy też szara pleśń. Oczywiście nie mamy tutaj okresu karencji, więc zastosowanie bezpośrednio przed zbiorami jest jak najbardziej możliwe. O czym jeszcze powinniśmy sto-, pamiętać, stosując ten produkt? No najlepiej, jeśli mamy taką możliwość, zastosujmy wodę niechlorowaną. Zabiegi też wykonujmy wcześniej rano lub wieczorem, aby te bakterie mogły się zadomowić na powierzchni roślin i aby mogły aktywować swoje działanie. No to wiadomo, intensywne promieniowanie słoneczne zawsze będzie niekorzystnie wpływało na działanie tych bakterii, więc te zabiegi wcześniej rano lub wieczorem jak najbardziej polecamy. Tak jak każdy inny produkt, który zawiera w swoim składzie bakterie, no nie może być łączony z preparatami na, na bazie miedzi i srebra. Warto też wcześniej umyć opryskiwacz, no bo tutaj zanieczyszczenia po konwencjonalnych środkach ochrony roślin mogą już na samym początku doprowadzić do dezaktywacji bakterii.
Więc warto zadbać o to, abyśmy mieli czysty opryskiwacz. No i całą zawartość opakowania powinniśmy zużyć od razu po otwarciu, no i przechowujmy produkt w temperaturze od pięciu do dwudziestu pięciu stopni Celsjusza i nie narażajmy na bezpośrednie działanie promieni słonecznych. Więc tak, podsumowując to, dlaczego warto właśnie włączyć Pantoea Care do ochrony borówki, no oczywiście brak okresu karencji, prewencji, więc możliwość zastosowania bezpośrednio przed zbiorami, ale też pamiętajmy, że jest to takie dodatkowe wsparcie w ochronie, a więc większa możliwość rotacji substancji. No oczywiście brak pozostałości w owocach. No poza funkcją ochronną również takie korzystne działanie jako biostymulator. No, tak jak wykazały badania, bakterie te korzystnie wpływają również na trwałość pozbiorczą owoców. Są też bezpieczne dla zdrowia ludzi i zwierząt. No i ten wielokierunkowy mechanizm działania tych bakterii, który naprawdę ogranicza możliwość powstawania odporności patogenów na działanie tych bakterii. Bakterie też są wyizolowane z polskich gleb, więc my nie wprowadzamy tak naprawdę obcych bakterii, obcych mikroorganizmów, my tylko zwiększamy stężenie bakterii, które naturalnie występują już w polskim warunkach w celu właśnie ochrony przed patogenami. No i te wieloletnie badania, które zostały przeprowadzone na różnych gatunkach, zarówno sadowniczych, jak i warzywniczych, a my dzięki tym wieloletnim badaniom, jakie zostały przeprowadzone przez Instytut Ogrodnictwa, właśnie mo- możemy Państwu zalecić optymalne włączenie tego produktu w optymalnym czasie, tak aby uzyskać najbardziej efektywne działanie tych bakterii w ograniczaniu właśnie wybranych chorób. To tyle z mojej strony. Zachęcam Państwa do włączania rozwiązań biologicznych do ochrony konwencjonalnej. Te rozwiązania nie są dedykowane tylko do rolnictwa ekologicznego. One bardzo dobrze sprawdzą się również w ochronie konwencjonalnej. Warto je tylko zastosować w odpowiednim czasie i z odpowiednią wiedzą, tak aby uzyskać najlepsze rezultaty. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do kontaktu.